Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii od zera do zera, do kosy, tak? No, witam was dzisiaj, ze mną są moi doradcy, mogą się tu przedstawić.
Siema.
E, Siema, elo mordo, piony mordy.
Cześć. Lecimy tutaj dalej.
No dzisiaj nowa, e, nowy Pay by Skins wleciał, jak możecie sobie widzowie zauważyć. Te dwa daggerki. Jak również do sklepu G cztery Skins wleciały e, nowe skinki z nowych skrzynek. Mnie, to też możecie sobie zobaczyć. Tak jak również e, koskę z poprzednich openingów, tak. Nie kłamał kolega.
No, tak, oczywiście, że nie kłamałem.
Wytłumacz, wytłumacz widzom, jaki jest dzisiaj plan.
Plan jest taki, że wpłaciliśmy sto złotych, nie moje, ale <laughs> tak, bo oczywiście z kodem e, KORREQ dostajecie dodatkowe e, pięć procent bonusu od każdej wpłaconej kwoty, tak?
dziesięć, pięć złotych. Życie staje się lepsze po prostu.
Dlatego to się, życie staje się lepsze, dlatego opłaca się to robić. Ugh, i róbcie to, widzowie, nie czekajcie.
Życie miało smaczek, wpłacacie z kodem KORREQ, tak? Każdy dobrze zna powiedzenie.
Dokładnie tak, widzowie. Na początek oczywiście idziemy na batelkę jakąś, no i co, na rozgrzeweczkę. Na rozgrze-, albo wiecie co, otworzymy sobie najpierw y, kryształki.
Wiemy? Okej, bardzo sprytnie.
Y, gdzie się to robiło? Chyba nie.
Event, evencie. O, James Case.
Gamebox, Gamebox. No i dobra.
Ja?
Mamy pięć tysięcy.
pięć tysięcy. Co, Big Wina jednego, co?
Chyba tak, all in, ale nie da się.
Supreme!
To jest Supreme, dobra.
Supreme, dawaj.
To musi oddać, widzowie.
Skrzynka Suprema. Dobra, predyktuję tutaj A W P Dragon Lore, co najmniej.
<laughs> No, tak, tak.
Dawaj. trzy, dwa, jeden. Ninja.
Gold, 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 gold. Ajajaj, no niestety, widzowie.
Aj, skurwysyn.
Ale zawsze trzy złote jesteśmy do przodu, tak?
Pierdolę.
No i oczywiście nie zapominajcie nigdy o otworzeniu dziennej skrzyneczki. Tutaj mam oczywiście już poziom piąty, ale ja już otworzyłem dzisiaj, ale jutro na pewno sobie otworzę skrzyneczkę, tak? No i skrzynka Exp. Yy...
Rasta jednego, więc tutaj nie ma co się zastanawiać za bardzo.
A to też już otwierałem, to też już otwierałem, także, także od razu przechodzimy na batelkę.
No to na batelkę dawaj. Trzeba szybko zarobić. Trzeba się zarobić i na C S K potestować, tak. Może kiedyś widzowie nas yy, na tysiąc subów robimy specjal gierki z widzami w C S K.
Dokładnie tak.
Także widzowie, zostawcie łapkę w górę dla ziomeczka.
Dokładnie tak, widzowie. I udostępniajcie, lajkujcie.
Dokładnie, dokładnie. Sunburnik, zajebista skrzynka.
Dokładnie tak. Dodatkowo do tego sobie damy oczywiście klasyk klasyków, widzowie.
Cover? Może cover?
Klasyk klasyków.
Komercik?
Cover.
Yy, nie, nie, nie.
Golda.
Ginoldzik, bo ja nie przestaję wierzyć w tą
Wanna try? Wanna try?
Daj coś może.
skrzynkę.
Może Grendy jeszcze.
No i
Deagle fajny jest. Są same fajne skrzynki.
tak, bo wszystkie skrzynki na GeForce Skins są fajne. Dobra, mamy koszt skrzynek czterdzieści dwa złote.
Fajny start.
Dawaj tylko
No i co? Możemy jeszcze, możemy zaokrąglić, tak? Jakoś za osiem złotych dorzucić.
A, tam pierdolisz. A znaczy, no ten.
Pitolisz.
Pitolisz.
<laughs> No i co?
Bob, Bobka masz, Glocka.
Która? No to dwa Ginoldy. Znaczy dwa Bloodborne.
No, elegancko, elegancko.
No dobra, dodajemy skrzyneczki oczywiście. No i od najtańszej do najdroższej.
No na trzech może, żeby zmaksymalizować profit.
Myślę, że tutaj akurat na dwóch damy. Myślę, że tutaj na dwóch.
Myślisz?
Nie, ja bym tutaj dał na trzech jakby.
Ja bym tu na trzech poleciał, to jest na trzech więcej profitu. Nie masz takiego
No, dokładnie.
Nie, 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 ja czuję, że to jest na dwóch.
budżetu, żeby... No dobra, dobra, to strzelaj, strzelaj.
Tak. Ale na bota, na bota ja bym dał.
No i poszło, widzowie. Poszło. A, tam bota srota. O, proszę bardzo, proszę bardzo.
No.
Mamy.
Epic, epic moment, kurwa.
Ajajaj, no niestety.
Zaczyna się...
Zaczyna się słabo.
Zaczyna się mega słabo. Lipa w chuj, no.
Ojejku, ojejku, widzowie, nie oddało.
Okej.
Badyborn.
Nie, nie, kurwa.
Oj, oj, oj. Ja pierdolę, nicze.
<laughs> Ajajajajaj.
Mać. Ale kolega tutaj przytulił ładny profit.
Ajajaj.
Jak widzicie, skrzynki na G cztery po prostu, po prostu oddają komu chcą. A zawsze, zawsze super.
Wow, ale oczywiście jest bonusik, tak?
dwa pięćdziesiąt nawet ładnie żeś wykręcił. To teraz za pięćdziesiąt osiem, co?
Dokładnie tak.
Wszystko do środka.
All in.
Tak jest.
No dobra. Ja ponieważ...
Ale powiem ci z własnego doświadczenia, łatwo się wygrywa, jak się dołącza do kogoś bitew. Serio ci mówię, jakby większe, ja mam większy procent szans wygranych, jak dołączam do kogoś, niż ja sam tworzę.
Pytanie, czy tu się znajdzie jakiś fajny gangster, co za pięć dyszek bitwy postawi?
Daj sobie wystarczające saldo, tam możliwość dołączenia i daj najdroższych. Tam masz od, no tu, dokładnie. I daj sobie na normalu, bo na underdogu tylko psy gra, znaczy, no ten.
No tak, underdog, tak.
Dobra, no i czekamy widzowie, czekamy widzowie. Ja tutaj zaufałem moim wspaniałym przyjaciołom, doradcom, mentorom.
Try, mag i mag za trzy dyszki?
Ja, ja bym zagrał tą drugą bitwę od góry.
Trzech? A
To?
No, no, dawaj, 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 bo
tak, dawaj, dawaj.
Dobra.
Leci.
spoko będziesz. Duża szansa.
Przyszedł, zgarnął i zniknął.
Jazda, jazda. Teraz się musi udać.
Jazda.
Przyszedł, zobaczył, podbił, pyk.
Ajajaj, niestety, niestety.
No i lipa.
Ale jest jeszcze szansa, jest jeszcze szansa.
Spokojnie. Na szympansa chyba. Ajajaj.
Ajajaj, no, no niestety.
Kurwa mać.
Unlucky.
Kurczę, wele.
Znaczy, kurczę, kurczę flaczek.
Kruta bomba.
Kurczę flasze.
No ale bonusik oczywiście.
Kurczę flasze. Nie no, cztery grosze. Nie no, w sumie.
Dobra, widzowie, myślę, że tutaj nie ma co się zastanawiać.
A coś musi być on.
Nie ma co się zastanawiać i rozwodzić zbyt dużo. Oczywiście, aha, bo to ekwipunek też, dobra. Sprzedajemy te dwa skiny. Mamy trzydzieści jeden złotych. Brakuje nam, brakuje nam trzydziestu dwóch groszy. Ponieważ cała nadzieja teraz jest położona w Ginoldzie. Ginold V dwa. Ech, tylko jak to zrobić tutaj? Skąd tutaj wziąć taki profit, żeby oddało? No to słuchajcie, widzowie, oczywiście ja wam pokażę, jak to się robi. Chodzicie sobie tutaj.
Ja bym, ja bym w kowerta wszedł, o ile ci starczy ci na kowerta? Nie, nie starczy.
Nie, otwieramy Milspeka i powinno oddać. Powinno oddać, widzowie.
Ale mispeka na e, trzy milispeki, trzy milispeki, o co otwórz, trzy.
Milspeka. Ciekawy wybór.
Dobra.
Może, może to się uda.
Nawet, dobra, otw-, otwórzmy cztery.
cztery, okej. Okay.
Otwórzmy cztery.
Zobacz.
Dobra.
trzy, dwa, jeden, bungee. Ajajajajajajajaj.
Nie, nie jest źle, nie jest źle, nie jest źle.
Jest źle.
Jednak nie jest dobrze.
U. To trzeba batelkę teraz. Na przebicie.
No dobra, widzowie, nie ma...
Ale dołączyć, ale dołączyć, dołączyć trzeba.
Przełamanie lodów już dołączył, widzisz co się stało.
Ale mówię ci.
Nie ma tego.
Dobra, ja wam pokażę, ja wam pokażę, jak zmo-, z-, przełamać złą passę.
Pokaż jak to robi.
Cyrexy? Cyrexy?
<laughs> Nie, kurwa.
A no dawaj, no.
To jeszcze nigdy nie zadziałało. Pokażę wam tak. Doda body burn.
Już pokazał Bodyburn.
Oho.
Tu powinna wejść jakaś mocna skrzynka już.
Ale
Te małe...
jeszcze, mam jeszcze cztery ziko.
Za czwórkę, swipe,
Tego
Dobra.
swipe.
Bodyburna.
Dobra, czekajcie. All in teraz robimy. W dupie to mam już.
Mhm. Dobra. Ile masz?
trzy, jeden, siedem, siedem, siedem.
osiem, no to...
Knut.
No, dawaj.
Knuta.
Dawaj, dawaj.
Na czterech knucika, co?
Co to jest za skrzyneczka?
To jest skrzynka z czerwonymi skinami. Dużo, dużo kos, więc...
Ojej, ojej.
No ale co, jaka to, to jest trochę procentowa skrzyneczka, tak?
No nie.
No jest trochę procentowa, nie? Ale jakby oddała, to byś kurczę miał odcinek, nie?
Pytanie, czy odda. Nie dowiemy się, dopóki nie stworzysz bitwy.
Dobra, widzowie.
Na czterech, na czterech. Więc, więc kasy.
Ostatnia, ostatnia szansa, widzowie, to jest. Ale pytanie, czy iść w pod psa?
Samo... Nie, nie idź w underdoga.
Czy...
Tak, under...
Nie, nie idź w underdoga.
Nie, nie idź, bo ci nie oddawał, teraz odda. Dobra, dawaj. Chodź, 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 chodź.
Dobra, jazda, jazda, widzowie.
Teraz
Nie wiem, czy ktoś dołączy na takiego knucika malutkiego.
Ja dołączę.
zobaczymy, zobaczymy, tak? Mają czas, no mają czas minutkę, tak? Mają minutkę. Ja jestem bardzo cierpliwym chłopakiem. Bardzo tak...
Chyba dziewczyną.
y, Co?
Chyba dziewczyną.
Chyba ty.
Ej, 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 nie wyzywamy się.
Ja bym przywołał tutaj boty tutaj na to posiedzenie.
Na pewno nikt nie wbije, tu szanse są liche.
Problem, tylko problem jest taki z botami, że zazwyczaj trzeci bot od, y, kolejnościowo albo drugi za-, za-, zazwyczaj wygrywa.
Nie, nie, tym razem pierwszy wygra, pierwszy
Statystycznie.
Widzowie,
gracz.
Pierwszy bot, pierwszy bot.
ja nie wierzę w boty. Ja nie wierzę, pamiętajcie. I zrobimy to, co chciałem zrobić od początku, tak? Bo ja wierzę w Dzinolda, bo Dzinold jest dobrym chłopakiem.
Dobrze. Z Krakowa, z Krakowa przypominam.
E, z Poznania? Nie, to są z, oryginalnie z Krakowa, tak?
Nie no, z Krakowa, co ty gadasz? Z Krakowa, z Krakowa.
Dobra, wiecie co zrobimy? Otworzymy sobie po prostu skrzynkę.
Miasto Kraków.
Ja mam pomysł już na to.
Jasne, tak.
Ja mam pomysł, widzowie. Otwórzmy sobie skrzynkę A W P i Body Burn. Mówię wam, to musi oddać.
Czterech, czterech, czterech.
Przepraszam, jednak jest, jest, jednak, jest jednak z Tarnobrzega. Pomyłka, pomyłka.
Dobra, czterech graczy.
Tarnobrzeg też.
I ponieważ nie mamy dzisiaj szczęścia.
Podpies? No, no nie wiem, no nie wiem.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, spróbujmy, spróbujmy.
Mieli trzydzieści złotych.
Ja wierzę, że to może się udać.
Dawaj boty, bo tu nikt nie wbije.
No, bez kitu. Kurczę.
Zbieraj tego Asimowa, A W P Asimow i idziemy, tak?
Epic, epic moment. Epic moment.
Idziemy spać.
Coś, coś nie chce mi się wierzyć, że, że wygram, ale zobaczmy.
Popatrz. Po prostu popatrz.
Ja w ciebie wierzę.
Nawaja ci dropi, pyk.
No, no i zajebiście. No patrz, no nie jest źle. No, mogło być gorzej.
Okay. Teraz Henry'emu musi coś dupnąć. Aj.
No i wygrałeś, no i widzisz? Aha, bo to jest...
Ech.
No, ten, tego... Um, pamiętasz jak mówiłem, żeby w Underdoga nie iść?
Trzeci w nocy, no.
Dobra widzowie, powiem wam tak. Tym razem się nie udało, ale jak...
Underdog jak zwykle daje. Każdemu.
Tym razem się nie udało, ale ja nie tracę wiary. Oczywiście bonusik dla widza musi być spełniony. Dlatego już w tej chwili wybierze, wybieramy się na skrzynki użytkownika. Tak dla widza, tak? Po prostu dla widza.
No.
Tam miałeś skrzynkę z profitem wcześniej. A K plus profit. No
Która?
No,
tu, tu, tu.
To?
no, no.
To ostatnie.
Nie, po prawej, po prawej. Po prawej, jeszcze.
Jeszcze, no.
No dobra.
No.
Spróbujmy.
Red line, nie? Red line.
Bonusik dla widza.
O!
Ajajaj, no niestety widzowie.
A, brak profitu.
Brak profitu, ale mamy szesnaście groszy, dlatego na klasyczek pójdziemy tak zwany.
Pardon.
No i czyścimy się do zera.
Love.
No i oczywiście kurwa nie oddało.
Elegancko.
Udało się, tak? Czyszczenie się udało.
Elegant.
Czyszczenie konta powiodło się, ale mamy jeszcze tutaj...
Elegant.
Aj, nie, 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 sprzedaj.
Wypłat, nagroda, pocieszenie.
Jeszcze jeden raz, jeszcze jeden raz.
O! Masz to.
Wow.
Kurde, no niestety, niestety.
No, blisko. No niestety. No.
Widzowie, w takim razie to by było na tyle i widzimy się w następnym odcinku. Tylko muszę iść zarobić hajs. Elo.